Witaj. Zapraszam Cię do praktyki, w której uwolnisz natłok myśli i odzyskasz równowagę w dolnej części Twojego ciała. Praktykę tę możesz stosować przed i w trakcie menstruacji, aby łatwiej poradzić sobie z uciążliwościami, jakie przynoszą te dni w trakcie miesiąca. Zapraszam. Proszę, połóż się wygodnie lub usiądź tak, aby Twoje stopy dotykały ziemi, aby Twój kręgosłup był wyprostowany i głowa ustawiona była w osi kręgosłupa. Jeśli leżysz, pozwól, aby całe Twoje ciało było ułożone wygodnie, ręce niech spoczywają wzdłuż ciała. Proszę, skoncentruj się teraz na oddechu i poczuj, jak wdech przez nos spokojnie dostaje się do Twojego ciała, jak wypełnia klatkę piersiową, jak wypełnia brzuch i jak swobodnie oddajesz ten oddech z powrotem w przestrzeń. Koncentruj się, proszę, i obserwuj kolejny wdech i kolejny wydech. Kolejny wdech i kolejny wydech. Proszę teraz skoncentruj się na wnętrzu swojej czaszki. Ustaw się w tej przestrzeni z tyłu za oczami i rozejrzyj się dookoła. Co tam widzisz? Jaka jest to przestrzeń? Czy jest tam ciasno? Czy jest tam ciemno? Czy być może masz inne wrażenia, odczucia, obrazy, które oddają to, co w Twojej głowie się teraz dzieje?
Będąc tam, przypomnij sobie wszystkie sprawy i rzeczy, które w ciągu tego dnia się działy. Uświadom sobie, jak dużo problemów i spraw dzisiaj rozwiązywałaś, ile myśli i sytuacji wykreowało się w trakcie tych godzin. I koncentrując się teraz na wydechu, pozwól sobie, aby wraz z długim i spokojnym wydechem przez nos oddać te wszystkie sprawy, te wszystkie myśli, które nagromadziły się w ciągu dnia, w przestrzeń, która cię otacza. Wdech i długi, spokojny wydech. Wdech i wydech. Oddychając spokojnie, poczuj, jak Twoja głowa oczyszcza się, wycisza i tworzy się w niej przestrzeń jasnego światła, ciepła i wewnętrznego spokoju. Kiedy czujesz, że ta przestrzeń robi się coraz większa, wyobraź sobie, jak z kolejnym wdechem ta przestrzeń robi się jeszcze bardziej jasna, ciepła i przestrzenna. Pozwól sobie teraz, aby Twoja uwaga przeniosła się do klatki piersiowej i wyobraź sobie tą przestrzeń klatki jako obszar, w którym to światło i ciepło z głowy będzie mogło spływać i rozszerzać się z każdym wdechem.
Wyobraź sobie, jak Twoja głowa i Twoja klatka jednocześnie na wdechu rozszerzają się, budując przestrzeń jasnego i ciepłego światła. I teraz skoncentruj się proszę na swojej macicy. Możesz położyć ręce na tej wysokości Twojego brzucha i całą swoją uwagę przenieść w tę przestrzeń. Pozwól sobie poczuć ciepło swoich rąk i przenieść się tam, w tą okolicę, w której teraz tak dużo się będzie działo w ciągu najbliższych dni. Daj tam swoją uwagę i pozwól, aby to, co tam się teraz będzie działo, mogło płynąć swoim własnym, swobodnym rytmem. Skoncentruj się proszę teraz na kilku następnych wdechach i pozwól, aby to jasne i ciepłe światło z wnętrza Twojej głowy i serca zaczęło spływać w dół w przestrzeń Twojej macicy, tuż pod Twoimi rękami. Pozwól, aby każdy kolejny wdech wypełniał Twoją miednicę jasnym i ciepłym światłem, aby ta przestrzeń poczuła się obserwowana, dostrzeżona, zaopiekowana i wewnętrznie ukochana przez Ciebie. Poczuj proszę, jak to jasne i ciepłe światło wypełnia Twoją miednicę, rozchodzi się szerzej na pośladki i zaczyna z kolejnym wdechem spływać do Twoich ud, kolan, łydek i stóp. Poczuj, jak to światło i ta jasna i ciepła przestrzeń, którą zbudowałaś w głowie, przepływa teraz przez całe Twoje ciało i łączy się z ziemią, a w Twojej miednicy tworzy się obszar, który integruje to wszystko, co idzie od góry i od dołu. Proszę, obejmij swoją uwagą swoją miednicę i kończyny dolne. Proszę, uświadom sobie, jak często w ciągu dnia, a może w ciągu ostatniego tygodnia lub w ogóle jak często w swoim życiu używasz kończyn dolnych do tego, aby się schować, aby się wycofać, aby być może uciekać lub unikać problemów lub konfrontacji. Mając to na względzie, poczuj teraz swoje nogi i daj im swoją uwagę i wdzięczność za to, że tak wiele dla Ciebie zrobiły i cały czas dla Ciebie są i pracują. Pozwól, aby wraz z tym jasnym i ciepłym światłem Twoje nogi mogły się rozluźnić i oddać w dół do ziemi te wszystkie emocje, te wszystkie stresy i problemy, które na co dzień kompensują i dzięki którym możesz czuć się bezpiecznie.
Pozwól, aby z wydechem wszystkie troski i lęki, które manifestują się w Twoich nogach, mogły być odprowadzone w dół do ziemi. Teraz skoncentruj się proszę na kilku kolejnych wdechach. Poczuj, jak ten wdech zaczyna się w Twoich stopach, na ich podeszwach. Poczuj, jak robiąc wdech, przenosi się on wyżej do stawów skokowych, do łydek, do ud. I jak wdech, idąc od ziemi przez prawą i lewą Twoją nogę, wchodzi do Twojej miednicy, łącząc się w przestrzeni Twojej macicy z prawej i z lewej nogi. Oddychaj tak, abyś miała wrażenie, że ziemia daje Ci wsparcie, a Twoja macica jest takim naczyniem, w którym energia ziemi może się zintegrować, może się pojawić i możesz ją przyjąć. Poczuj tę przestrzeń i pobądź jeszcze w swojej macicy i w obserwacji tego, co dzieje się pomiędzy ziemią a Twoją miednicą. Teraz proszę, uśmiechnij się do siebie, przenieś tę radość w dół Twojego ciała. Pozwól sobie na uśmiech w Twojej miednicy. Pozwól sobie na uśmiech i radość w Twoich nogach. I proszę, aby ten uśmiech, będąc na Twojej twarzy, był jednocześnie w całej dolnej części Twojego ciała. Pozostań tak jeszcze chwilę.
I możesz powoli wracać do tej rzeczywistości, w której żyjemy. Proszę, otwórz oczy. Proszę, poruszaj dłońmi, poruszaj stopami. Nabierz głęboki, odżywczy wdech. Możesz się przeciągnąć i podziękuj sobie za te kilkanaście minut, które sobie poświęciłaś. Możesz być z siebie dumna. Dziękuję Ci.